Witam serdecznie. Pokażę, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Słup 165 cm zakopano do 3/5 jego wysokości. Ile centymetrów tego słupa wystaje ponad powierzchnię ziemi? Zobaczmy, jak to może wyglądać. Mamy część pod ziemią i nad ziemią, tak? No i teraz słup, cały słup miał 165 cm. Pod ziemią zakopano 3/5 tego słupa. A ile nad ziemią jest? Jaki ułamek jest nad ziemią? Jeszcze tego nie wiemy. Więc policzmy, jaki ułamek będzie nad ziemią. Cały słup to jest jedna całość, tak? Odjąć 3/5. Jak odejmujemy od liczby naturalnej ułamek zwykły? Jedynkę zamieńmy na ułamek o mianowniku 5. To będzie 5 piątych. 5 piątych odjąć 3 piąte. Mianownik zostaje bez zmian, piątka, a 5 odjąć 3 to jest 2. Czyli już możemy powiedzieć, że nad ziemią wystaje 2/5 z całego słupka. I teraz czy my mamy policzyć, ile jest pod ziemią, czy ile nad ziemią? Ile centymetrów tego słupka wystaje ponad powierzchnię ziemi? Czyli 2/5. Trzeba policzyć 2/5 z liczby 165. Więc 165 razy 2/5, bo tyle wystaje. Co to oznacza mnożyć liczbę naturalną przez ułamek zwykły? To znaczy podzielić przez 5, pomnożyć przez 2. I ja tak też to zrobię. 165 podzielę na 5 części równych. 1 nie podzieli się na 5, ale 16 na 5 to będzie 3. 3 razy 5, 15. Odejmuję, 1 zostaje. Ściągam piątkę na dół. 15 na 5 to 3. 3 razy 5, 15. Odejmuję, nic nie zostało. I co teraz należy zrobić? To jest na razie 1/5, tak? Bo podzieliłam na 5 części. A ile jest w liczniku? 2, więc trzeba 33 pomnożyć jeszcze przez 2. 2 razy 3 to jest 6 i 2 razy 3 to jest 6, czyli 66 centymetrów. 2/5 ze 165 to jest 66 centymetrów i już możemy odpowiedzieć na pytanie, że ponad powierzchnię Ziemi wystaje 66 centymetrów słupka. Dziękuję i życzę powodzenia.